Kiedyś zadawałem sobie masę pytań. Scott, siedziałeś w pace. Jak możesz być Avengersem? To się nie trzyma kupy. Ale wszędzie, gdzie pójdę, słyszę te same słowa. Ale wszędzie, gdzie pójdę, słyszę te same słowa.
Dziękuję, Spidermanie!
Piotr Adamczyk, nasz człowiek w wytwórni Marvela, tym razem jako głos w znakomitej produkcji Ant-Man, Człowiek Mrówka, powinnam powiedzieć?
Człowiek mrówka? Prawdopodobnie tak. I to już nie pierwsze moje spotkanie z Paulem Ruddem, jako takim moim prowadzącym, jeżeli chodzi o tę rolę. I faktycznie to, to jest, to jest dla świata Marvela coś wyjątkowego. Tam zwykle aktor, który zagrał w Marvelu, już tą postacią jest do końca życia.
Nie będziemy odkrywać żadnych sekretów tego filmu, psuć przyjemności z oglądania, ale powiedzmy trochę o tym, jak się taką rolę, taki głos dostaje, bo to trzeba przejść casting po tamtej stronie oceanu, prawda?
Co to za miejsce?
Poza y, tym, że aktor, który taką rolę odgrywa, powinien po prostu umieć pracować w dubbingu, a to jest jakaś tam szkoła i doświadczenie, y, które należy zdobyć właśnie poprzez godziny spędzone przed mikrofonem. Y, to pewnie to jest ważne, żeby dobrze zagrać, ale także Amerykanie sprawdzają ten rodzaj alikwot głosowych i podobieństwo głosowe, które nie jest tylko pewnie na wychwycenie, do wychwycenia przez ludzkie ucho, ale także sprawdzone sztuczną inteligencją. No więc ja przeszedłem przez to sito już dawno temu. Być może jeszcze wtedy sztuczna inteligencja nie pilnowała tego, czy ja równo te alikwoty trafiam, tak jak Paul Rudd, ale na ludzkie ucho im pasowało, więc już zostałem. Jestem w tej... Mam już, że tak powiem, to, to, że jestem głosem Paula Rudda w Polsce, to już jest moje, jako Ant-Mana.
Świetnie, Piotrze, spróbuj jeszcze raz, tylko tam jakieś oddeszki na koniec, wiesz, reakcje na to. Dziękuję, Spidermanie.
Kiedyś zadawałem sobie masę pytań. Scott, siedziałeś w pace. Jak możesz być Avengersem? To się nie trzyma kupy. Ale wszędzie, gdzie pójdę, słyszę te same słowa.
Dziękuję, Spidermanie!
To jeszcze nie koniec, tato.
Dziękuję, Spidermanie.
Tak, bardzo lubię pracę w dubbingu.
Na czym polega największa trudność przy reżyserowaniu tylko głosów aktorskich?
Ach, no to za każdym razem jest tak, że to przecież nie jest wierna kopia oryginału. Oczywiście Piotr tego gwiazdora naszego oryginalnego, czyli Rudda, dubbinguje w Ant-Manie już od dawna. To jest trzeci film i właściwie zdążył polubić ten <laughs> głos oryginału. Ale też jak, jak wybieraliśmy Piotra w, Kiedyś tam, parę lat temu, no to też tak myśleliśmy, żeby ten głos był właściwie podobny.
I used to ask myself a lot of questions.
Scott, siedziałeś w pace. Jak możesz być Avengersem?
Nie tylko głos, tembr, wysokość, e, wiek, ale też żeby temperament był podobny, żeby ten nasz, nasz, nasz polski <laughs> Ant-Man był też promienny, radosny, taki pozytywny, pozytywny człowiek. Wszystkie te cechy ma, ma Piotr.
No wiesz, ale to akurat ludzie oceniają później, że eh, nie trafił, kiepski.
That doesn't make sense.
Ale wszędzie, gdzie pójdę, słyszę te same słowa. Tylko że to jest akurat takie mało kłapowe, no bo... No ale takie ma być, no to jest zwiastun, więcej nie ma. Kiedy idziemy do kina? Na Ant-Man i Osa Kwantomania idziemy już od siedemnastego lutego. Zapraszam.